Nie nadawały się na sprzedaż.
Oh dear.
Ojej, coś tu się rozłożyło.
Something's ripe. Is this a I'm awfully sorry.
To jakieś kpiny? Strasznie mi przykro. Wielka szkoda.
Oh, what a shame. Such a warm night, I suppose.
Taka ciepła noc.
I can't use this.
Nie mogę ich użyć. Były w porządku, gdy... Jak to w ogóle...
I tell you what, this one's half price.
Dam je za pół ceny.
I'm not paying a penny for this soup.
Nie zapłacę złamanego grosza za tę zupę.
You could try.
Możesz wyłowić zęby.
People pay good money for a nice set of This disgusting mess out of here.
Ludzie dobrze płacą za pełen garnitur. Zabierać mi stąd ten syf.
You did this.
To twoja sprawka, prawda?
Just an unexpected.
Ot, niespodziewane błogosławieństwo.
Would you mind?
Mógłbyś?